Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłam zrobić sobie takie małe podsumowanie projektów tego roku. Być może znowu jest na taki odcinek trochę za wcześnie, bo mamy listopad, mogłabym zrobić takie podsumowanie w styczniu, ale ostatnio dużo się dzieje, dużo jest takich projektów. No i też mam trochę taki czas pracowania nad sobą, swoją pewnością siebie. Jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, to doskonale o tym wiecie, więc teraz akurat <laughs> mnie natchnęło, żeby coś takiego zrobić i może nie, że zrobić sobie taki rachunek sumienia, tylko takie podsumowanie, od czego zaczynałam, na czym kończę. Ja już jestem chyba w fazie takiej trochę noworocznej. Ja generalnie, no, jeżeli teraz mam taką ochotę na zmiany i no, ochotę na to, żeby po prostu pójść do przodu i się rozwinąć, to będę robić to teraz, a nie będę czekać do nowego roku, więc dlatego, no, jeżeli ktoś też nie lubi czekać do nowego roku i też ma teraz taką energię, natchnienie na zmiany, na rozwój, no to zapraszam, bo myślę, że ten odcinek, no nie wiem, czy będzie przydatny, bo to nie będzie żadnych tipów rozwojowych ani jakichś takich innych rzeczy. Bardziej chcę sobie zrobić właśnie takie podsumowanie swoich projektów, nagrywek, żeby zobaczyć, jak na przestrzeni miesięcy zmieniał się mój też mindset, czego się też nauczyłam przy różnych projektach, co myślałam wtedy, co myślę teraz, jakie mam podejście do różnych rzeczy, więc bardziej taki troszkę rozkminiowy, taki... Zabrakło mi słowa, taka wewnętrzna analiza, nie patrząc tylko na to, jakie projekty robiłam, ale też właśnie czego się z nich nauczyłam i coś w tym stylu, więc co, będziemy zaczynać, myślę. Ja sobie wypisałam właśnie, celowo przeglądałam swoją galerię w telefonie, żeby sobie przejrzeć i zobaczyć, jak wyglądał ten mój proces w tym roku i ja przez jakie projekty po kolei przechodziłam, żeby na pewno niczego nie pominąć. No są takie rzeczy, które gdzieś tam pominęłam, bo były to na przykład takie ledwo zaczęte współprace, nierozwinięte współprace, z których nic nie wyszło, więc zostawiłam tylko te, które faktycznie były w takiej, można powiedzieć, realizacji i gdzie faktycznie coś się działo. Więc zaczynajmy. Generalnie myślę, że mogłabym zacząć ten rok od współpracy, która zaczęła się już w poprzednim roku, ale przez cały ten rok trwa dumnie, jest kontynuowana. I tak od razu zaznaczę, że ja nie będę tutaj podawać jakichś takich konkretnych <laughs> danych. Nie wiem, czy każdy klient by sobie tego życzył i byłby z tym okej, więc raczej będę podawać tak ogólnikowo, branżowo, więc bez wchodzenia w takie konkretne szczegóły. Jeżeli jesteście ciekawi, niektóre jakby moje prace poszczególnych klientów wrzucam u siebie na story na Instagramie, więc jeżeli <laughs> właśnie jesteście ciekawi, z kim ja tam współpracowałam w jakimś tam czasie, no to możecie sobie tam zajrzeć, bo w zakładce realizacje te właśnie najciekawsze filmy gdzieś tam są wrzucone.
No i też przy wielu projektach jest tak, że ja nie robię wszystkiego od A do Z, więc jeżeli ja to na przykład udostępniam gdzieś tam u siebie na Instagramie, no to zaznaczam, że tutaj robiłam tylko montaż, tutaj robiłam tylko nagrywanie, więc tutaj na pewno poruszę takie rzeczy, które robiłam nie tylko <laughs> od A do Z, bo wiele mam takich zleceń właśnie, które robię częściowo. Mam też, w sumie można powiedzieć, takie pół na pół troszeczkę. Więc no, to byłaby spora <laughs> część moich zleceń, moich realizacji, gdybym to pominęła, więc nie chciałabym tego pomijać, chciałabym też to tutaj zawrzeć, tym bardziej, że z takich zleceń też się dużo nauczyłam. No, ale będę zaznaczać, gdzie co robiłam, żeby też wszystko było jasne i <laughs> żeby nie było, żeby nie było pomyłki, że na przykład czymś ja się zajmowałam od A do Z, bo nie zawsze tak po prostu jest. A jednak obserwujemy zawsze tą finalną pracę, gdzie wchodzi scenariusz, gdzie wchodzą nagrywki, gdzie wchodzi montaż. Więc no trzeba moim zdaniem zaznaczyć to, że nie robiłam na przykład wszystkiego, jeżeli byście chcieli gdzieś tam coś posprawdzać, zobaczyć. Nie mówię, że to źle, ani że dobrze. Neutralnie raczej, ale żeby po prostu każdy był świadomy, jak to wygląda. No więc tak, wracając do tematu właśnie tej pierwszej współpracy, o której mówiłam, która trwa do dzisiaj, jest cały czas. To jest branża samochodowa, motoryzacyjna, jeżeli mogę to tak, chyba tak. To jest ciekawe, bo generalnie ja jestem osobą, która jest bardzo otwarta na różnego <laughs> rodzaju branże i zawsze, bardzo często dostaję pytanie, z jakimi branżami pracuję. No i generalnie nasuwa mi się zawsze odpowiedź, łatwiej powiedzieć, z jaką branżą nie pracuję. Ja lubię w pracy z różnymi branżami to, że ja się z każdej branży mogę czegoś nauczyć. Słuchajcie, ile to jest później ciekawostek do opowiadania na przykład wśród znajomych, gdybym ja jeszcze miała dużo znajomych i z nimi wychodziła i z nimi rozmawiała, ale to swoją <laughs> drogą, ale no to jest ciekawe, po prostu ja jestem osobą, która jest ciekawa świata, ciekawa różnych rzeczy i jeżeli ja czegoś nie poznam, to ja nie wiem, czy to mi się podoba, czy to jest fajne, więc ja lubię nowe rzeczy, lubię się dowiadywać nowych rzeczy, dlatego ja też lubię pracować z różnymi branżami, bo jeżeli ja na przykład pracuję nawet nie z kimś od A do Z, to na przykład nagrywając, widzę scenariusze, widzę jakieś ciekawostki, albo nawet ta osoba, z którą nagrywam, zdradzi mi jakieś ciekawe rzeczy, albo jakieś niuanse z branży, albo właśnie jak tworzę scenariusze dla jakiejś branży, no to też robię research i też się dużo dowiaduję się właśnie od klienta, z którym pracuję. Podczas montowania też się wiele dowiaduję, także naprawdę to jest taka kopalnia wiedzy takiej z różnych dziedzin. I to jest fajne i to jest ciekawe, więc ja nigdy nie odmawiam żadnej branży, chyba że naprawdę w końcu trafiłabym na jakąś branżę, która wyjątkowo mi się nie podoba i nie chciałabym z nią pracować, bo mnie totalnie nie ciekawi, ale jeszcze czegoś takiego nie miałam w swojej dwuletniej takiej, no można powiedzieć dwuletniej na swoim karierze, bo wcześniej nie robiłam na swoim, ale też robiłam, no nieważne.
No więc póki co jeszcze to mi się nie <laughs> przydarzyło. I właśnie za to lubię pracę z różnymi branżami. No i właśnie w tej branży motoryzacyjnej teoretycznie to nie jest jakiś mój konik, teoretycznie to nie jest coś, co ja lubię, w czym siedzę, czym się interesuję. Ale jest to ciekawe, jest to fajne. Fajnie jest też nagrywać ładne rzeczy, a auta takie nowe są po prostu ładne, więc to jest fajne doświadczenie, żeby skupić się na tym, jak pokazać właśnie takie auta z najlepszej strony, jak zaciekawić właśnie, mimo że to nie jest takie moje hobby, no to wiele się nauczyłam na pewno, co może ciekawić ludzi w tej branży, jakie ładne kadry można dobrać, jeżeli chodzi o auta i tego typu rzeczy, więc nagrywanie aut <laughs> wiem, że są filmowcy, którzy się w tym specjalizują i wiem, że to nie jest prosta sprawa, żeby w taki profesjonalny, ładny sposób nagrać auta. Ja akurat pracuję na zasadzie rolek, niekoniecznie takich filmów reklamowych, więc tutaj też nie zawsze chodzi o to, żeby to był taki, wiecie, odpicowany film, taki tylko żeby był angażujący, więc nie zawsze to jest po prostu nagrywanie samych aut, ale wiadomo, jakieś przebitki, jakieś niektóre rolki są po prostu z nagrywaniem aut, więc to jest na pewno ciekawe i uważam, że sporo się nauczyłam pod względem właśnie nagrywania aut, co jest też, myślę, taką ciekawą umiejętnością. Może kiedyś, kto wie, się zniszuję na jakąś branżę. No, ale to czas pokaże. <laughs> Może kiedyś. Miałam też taki krótki epizod, gdzie nagrywałam rolki właśnie takie mówione dla osoby, która jest z podobnej branży do mojej. I to jest też właśnie takie tego typu zlecenia, jeżeli współpracuję z kimś, kto zajmuje się też na przykład właśnie marketingiem, ale troszkę z innej strony, to jest zawsze dla mnie ciekawe doświadczenie, bo ja wtedy zaczynam się zastanawiać nad tym, czy może tego nie oddelegować, bo generalnie jak widzę, że właśnie takie osoby to delegują, a same się na przykład tym zajmują i mają na ten temat wiedzę, to jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu to, że mogę się odciążyć czasowo i na pewno ta współpraca była dla mnie troszkę takim bodźcem, żeby zacząć o tym myśleć. Oczywiście minęło x miesięcy, prawie cały rok, a ja <laughs> dalej nic z tym nie zrobiłam, ale na ten moment jeszcze też nie jestem na takim etapie, żebym... Ja pewnie to zrobię, kiedy będę trochę tak przyciśnięta do muru, na zasadzie, że już się zatrzymam w rozwoju, że już nie będę w stanie na przykład przyjmować więcej klientów, nie będę się wyrabiać, nie wiem, będę bardzo zmęczona. Na ten moment jestem w stanie zachować taki balans, nie wykończyć się i pracować nad swoim contentem, pracować nad klientami i wyrabiam się z tym wszystkim, więc wiadomo, są gorsze dni czy tygodnie. Ostatnio na przykład miałam bardzo intensywne 3 tygodnie, ale teraz już jest trochę luźniej. No, ale mimo wszystko w takim ogólnym rozrachunku nie mam jeszcze <laughs> jakiegoś takiego ogromnego problemu z tym takim niewyrabianiem się, czy z takim brakiem czasu, więc mam to z tyłu głowy i podejrzewam, że jeżeli bardziej też mi się z drugiej strony, Tak sobie myślę, że mogę nie móc się rozwinąć, bo będzie mnie blokować fakt, że nie będę miała dużo czasu, jeżeli tego nie oddeleguję, więc to może działać też w dwie strony i to może być trochę takie zamknięte koło. Ale na ten moment nie czuję, znaczy mogę nie być nigdy tak naprawdę w 100% gotowa na to, żeby to oddelegować, ale mam trochę inne rzeczy takie finansowe do ogarnięcia najpierw, które są pilniejsze po prostu dla mnie, więc nie chcę rzucać się na taką głęboką wodę, więc myślę, że z czasem dojdę do tego, żeby to też oddelegować i no, na początek właśnie chciałabym zająć się tym, żeby oddelegować takie rzeczy związane z rzeczami, których nie umiem i na przykład to jest związane z moim sklepem internetowym, z drugim profilem, rękodziełem i tak dalej, bo wiem, że to na początku byłoby dla mnie łatwiejsze. No, ale to jest dla mnie taki temat jeszcze bardzo niepoukładany w głowie, więc ja mam teraz tak gadam, gadam, ale prawda jest taka, że najpierw ja muszę sobie to wszystko poukładać, bo ostatnio mam taki czas, gdzie mam bardzo dużo pomysłów, dużo chciałabym <laughs> zrobić i no, muszę sobie zrobić porządek z tym całym chaosem, który gdzieś tam mam i nie śpię po nocach, bo myślę, bo mam burzę mózgów sama ze sobą. No, a działanie też przy okazji dla podobnej branży do mojej jest o tyle wygodne, że na przykład mam już dużo informacji, jakby dużo już wiem, więc na przykład jeżeli chodzi o tworzenie scenariuszy, to jest to bardzo szybkie, bo nie muszę robić jakiegoś dużego researchu, nie muszę się jakoś szczególnie do tego przygotowywać, wiem jak wyszukać właśnie różne rzeczy, więc jest mi o tyle łatwiej, że jeżeli chodzi o przygotowania do tego typu zleceń, no to dużo już wiem. Potem miałam krótki, właśnie taki krótki, nie krótki, 3-miesięczny epizod z filmami UGC dla pewnej firmy meblowo-budowlanej. I to było naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie. To było na przełomie wiosny, więc w ogóle dobrze to wspominam, bo też ja pracowałam wtedy na bazie już konkretnych briefów, ja tam nie musiałam nad niczym pracować, ale ja na przykład z filmami UGC już chyba kiedyś o tym wspominałam. Mam tak, że ja zawsze wyceniam je dużo więcej zazwyczaj, znaczy wyżej, dlatego że udostępniam też swój wizerunek i wiecie, to tak czasem jest, że jeżeli czasem nie chce się robić jakiegoś zlecenia, to się rzuci większą kwotę z myślą, że może ten klient odmówi. Tutaj było tak, że ten klient się zgodził, a rzuciłam większą stawkę. Więc pod tym względem było to naprawdę bardzo przyjemne zlecenie, bo miałam bardzo fajne wynagrodzenie za mniej, za no tak naprawdę niewielką ilość pracy, znaczy niewielką, na pewno trochę to przeceniłam pod tym względem, że było więcej trochę pracy niż myślałam, bo było dużo poprawek, które wymagały na przykład ode mnie znowu pojechania do sklepu, do którego jechałam w jedną stronę pół godziny. Więc pod tym względem to było wymagające i w pewien sposób cieszę się, że ta współpraca się zakończyła, bo nie wiem, czy wyrobiłabym czasowo, czy aż tak bardzo by mi się to opłacało.
O, leci samolot. Ale z drugiej strony było to właśnie ciekawe doświadczenie, to było w czasie wiosny, więc w ogóle było piękne słońce, piękna pogoda. No to chodziłam sobie do tego sklepu, czy tam jeździłam rowerkiem, nagrywałam. No, jedyne co to uciążliwe były te poprawki, ale też były to bardzo ciekawe rolki, więc też mogłam wykorzystać wiele fajnych produktów, na przykład też przygotować coś do jedzenia, więc było to inspirujące i bardzo kreatywne, więc mimo wszystko bardzo miło wspominam tę współpracę. Później zaczęłam współpracę, która trwa do dzisiaj i to jest branża też budowlana typu zewnątrz, na zewnątrz domu, elewacje i tak dalej. I ta współpraca trwa do dzisiaj. I to też jest właśnie przykład takiej branży, z którą ja wcześniej na przykład nie miałam za bardzo styczności. Miałam na przykład z nieruchomościami i tak dalej, ale nie z taką typową branżą budowlaną. I to było też ciekawe doświadczenie właśnie, żeby się czegoś nowego dowiedzieć, nauczyć. Jak kiedyś będę budować dom, to przynajmniej będę wiedzieć dużo <laughs> więcej niż jak przed tą współpracą. I to jest właśnie fajne, bo często mogę się dowiadywać jakichś takich no totalnie użytkowych rzeczy, które mi się w życiu przydadzą mimo wszystko. I właśnie ta praca z różnymi branżami jest też taka, że potem mam właśnie takie osoby z takiej i z takiej branży, jeżeli potrzebuję właśnie jakiejś usługi czy jakiegoś produktu, to wiem na przykład, do czego się zgłosić, gdzie się zgłosić i na przykład znam jakość, wiem, co tam jest, znam wszystkie specyfikacje produktów, więc wiem na przykład, że to jest dobre, albo to jest gorsze, a to jest lepsze, więc mam już po prostu zrobiony taki, można powiedzieć, research zakupowo-usługowy, więc wiele rzeczy wiem, gdzie kupić, jak kupić, do kogo się zgłosić, do kogo się odezwać, bo wiem, że to jest po prostu dobre i to jest przemyślane, nie? Więc to jest właśnie ciekawa sprawa. Tak, i tutaj może nie, że pierwszy raz, ale to był jeden na pewno z takich pierwszych razy, gdzie też potrzebowałam trochę zmienić moje podejście do nagrywek, bo do tej pory zawsze było tak, że nagrywam w jeden dzień, potem montuję. No tutaj w takiej branży właśnie bardziej budowlanej jest to bardziej skomplikowane, właśnie ze względu na to, że czasem trzeba pojechać na taką realizację, taką realizację, tutaj nagrać proces i często rozbija się to o kilka dni, bo trzeba to zgrać z terminami, ze zleceniami właśnie z tej branży. Więc tutaj na pewno nauczyłam się trochę większej takiej elastyczności i takiej trochę takiego właśnie innego podejścia, no chyba właśnie tej elastyczności. Jakieś jeszcze miałam z tyłu głowy słowo gdzieś tam na końcu języka, ale już wypadło mi w międzyczasie. Więc na pewno teraz zdaję sobie sprawę z tego, że właśnie różne branże wymagają różnego podejścia do tego nagrywania, nie nagrywania i różnie to po prostu wygląda, więc od tamtej pory jakby trochę zaczęłam myśleć tak out of the box. Nie wiem, czy rozumiecie, że byłam właśnie tak zakorzeniona w tym moim systemie planowania, systemie umawiania się, nagrywania. No a ta współpraca też troszkę to zmieniła, więc później mogłam to przełożyć też na przykład na inne współprace i trochę się bardziej dopasować.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale w niektórych momentach to jest potrzebne, więc akurat przy tej branży było i tylko w taki sposób mogłam stworzyć faktycznie takie rolki, które chciałam i które mogły być skuteczne i mogły być ciekawe i różnorodne, żeby nie nagrywać tylko w kółko tego samego. Później miałam też jeszcze taki krótki epizod z dietetyką. Ogólnie właśnie takie branże, z którymi ja kiedyś się interesowałam, czy po prostu tak prywatnie się interesuję, to jest też bardzo przyjemna sprawa, jeżeli chodzi o przygotowywanie się do tych nagrań, na przykład treningi, właśnie dieta, zdrowie. Ja się bardzo takimi rzeczami interesuję, ja sama trenuję, zdrowo się odżywiam, więc no gdzieś tam informacje na ten temat mam i właśnie do takich branż też bardzo fajnie mi się tworzy scenariusze, bo robi się to zwyczajnie bardzo szybko, trochę jak w przypadku właśnie tej branży, którą ja się zajmuję, co mówiłam już wcześniej, więc tutaj pod tym względem też jest to bardzo ciekawe. No i bardzo też lubię właśnie takie wdzięczne branże, które są interesujące, bo trudniej jest, kiedy właśnie na przykład zajmujemy się branżą budowlaną, jak możemy sobie wrócić do poprzedniego zlecenia, gdzie jest to bardziej niszowe zagadnienie. Sprzedaż aut na przykład też jest bardziej niszowym zagadnieniem i tutaj właśnie ciekawie się obserwuje tą różnorodność, bo wiecie, bardziej będzie się klikać, nie wiem, przepis na zupę dyniową w jesień niż, nie wiem, wymycie ściany domu na zimę. Wiecie, jakby przepis na zupę interesuje więcej osób niż mycie ściany. I tak to jest z tymi różnymi branżami, że niektóre branże są zwyczajnie bardziej klikalne, bardziej interesujące, a niektóre mniej. Więc to jest też właśnie fajne obserwować, jak to faktycznie wygląda na tych zasięgach, nawet gdzieś tam na początku, w trakcie, na końcu współpracy, w perspektywie czasu, jak to się zmienia, ale też właśnie jak ten początek wygląda, bo przy takich branżach właśnie bardziej chwytliwych już od razu na start te zasięgi są po prostu większe, bo są to bardziej interesujące tematy, raczej może tak, więcej osób interesuje się tym tematem. O. Więc do większej ilości automatycznie to trafia i jest ciekawe. Tak podsumowując króciutko, więc właśnie dietetyka była jednym z takich bardziej chwytliwych tematów. Kolejny w ogóle moja, można powiedzieć, troszkę wymarzona współpraca, o której myślałam już bardzo, bardzo długo, restauracja. I to też w ogóle uwielbiam nagrywać jedzenie, to jest w ogóle takie apetyczne i ta współpraca to akurat była troszkę takim game changerem u mnie, bo nie byłam na tym zleceniu sama, byłam właśnie z koleżanką po fachu i tam odkryłam magię aparatu. I to, jak przepięknie można nagrywać jedzenie obiektywem makro. I to był moment, kiedy przesiadłam się właśnie z telefonu na kamerę i od tamtej pory jestem zakochana. I no, ten jakby samo nagrywanie dla restauracji było dla mnie takim game changerem, jeżeli chodzi o sprzęt i Też trochę organizację, bo nagrywałam tam w godzinach pracy, było trzeba się troszkę zorganizować, zorganizować ludzi, bo nie były tam tylko kwestie jedzeniowe, trzeba było się też poumawiać właśnie z różnymi pracownikami na nagrania, więc to było takie dłuższe zlecenie wyjazdowe. No, więc szczerze mówiąc, chyba z niego wyniosłam najwięcej, jeżeli chodzi o ten rok, bo i sprzętowo się rozwinęłam, i też organizacyjnie na pewno musiałam do wielu rzeczy podejść, logistycznie, to zaplanować, żeby na przykład w jeden weekend albo w 3 dni nagrać kilkadziesiąt rolek i faktycznie to wszystko zgrać z różnymi osobami, żeby te osoby się nie powtarzały, żeby tam zmienić ubrania prywatne na ubrania pracowe i tak dalej, tu umówić się z kelnerem, tu umówić się z kucharzem i żeby właśnie wszystko fajnie nagrać, a jednocześnie nie przeszkadzać w działaniu restauracji, więc <laughs> logistycznie nauczyłam się bardzo dużo. Tak, to na pewno. I kolejna taka zwrotna na pewno współpraca to była, akurat tutaj branża za bardzo nie ma znaczenia, ale były to środki czystości, a było to przewrotne zlecenie, dlatego że wtedy zdałam sobie sprawę, że jestem zbyt za mało pewna siebie na nagraniach. Ja jestem troszkę taką introwertyczną duszą, więc jak ja siadam do pracy, to zazwyczaj ja utykam w swojej głowie i się gdzieś tam do nikogo nie odzywam. Większość właśnie moich klientów też było takimi, można powiedzieć, introwertykami, więc nie przeszkadzało nam, że na przykład ze sobą nie rozmawiamy albo coś tam, albo ja widać, że jestem ewidentnie skupiona i nic nie mówię, bo ustawiam kadr, bo coś tam. Więc to był na pewno dla mnie taki zwrotny moment, kiedy zdałam sobie sprawę, nie będę tutaj wchodzić też w jakieś duże szczegóły, żeby za wiele o kliencie nie zdradzać, ale to był właśnie dla mnie taki moment, kiedy uświadomiłam sobie, że za mało się odzywam i troszkę potrzebuję się otworzyć na tych nagraniach, żeby też klient poczuł się trochę bardziej bezpiecznie, bardziej zaopiekowany. Więc to był moment, kiedy ja też zaczęłam pracować nad tą swoją pewnością siebie, nad tym swoim nastawieniem, co jeżeli jesteście na Instagramie, to wiecie, kiedy to się zaczęło. No i później też, chociaż to już troszkę wcześniej był taki epizod, wcześniej już była ta współpraca, ale też regularnie nagrywam już, można powiedzieć teraz, albo no teraz nagrywam, będę nagrywać nie wiadomo do kiedy, ale generalnie też kwestie księgowe, finansów i to jest też bardzo ciekawy temat i bardzo przydatny dla mnie temat jako dla osoby, która prowadzi swoją firmę i naprawdę to są takie tematy właśnie kolejne, które bardzo się przydają w życiu codziennym, bo ja nagrywając właśnie content dla takiej branży, ja zwyczajnie dużo się z tych scenariuszy podczas nagrywania dowiaduję i wiele rzeczy mogę się takich, wiecie, lifehacków gdzieś tam dowiedzieć, które mi się przydają po prostu w prowadzeniu swojej własnej firmy, więc jest to też bardzo przydatne. I jeszcze jedna rzecz, którą nauczyłam się na pewno podczas tej współpracy, to jest czas.
Czyli nauczyłam się naprawdę tworzyć, nagrywać wiele materiałów w krótkim czasie i znalazłam schemat, w jaki sposób to zrobić i jak to zaplanować, jak zaplanować sobie nagrania właśnie w taki sposób, żeby to było jak najciekawsze i jak najciekawsze, to jest złe określenie, żeby to zajęło jak najmniej czasu, ale żeby było dobrej jakości. I ja wtedy właśnie zaczęłam też kombinować i układać sobie na przykład różne kadry, bo to jest branża, dla której nagrywałam takie dość złożone rolki, na zasadzie, że mam dużo przejść, dużo zmian kadrów i tak dalej. Więc to był moment, kiedy ja nauczyłam się przed nagraniami właśnie tak dokładnie planować, co nagram gdzie, w jakim kadrze, albo z takiej rolki nagram te trzy zdania w tym kadrze, a te trzy zdania w drugim kadrze. I przez to takie dokładniejsze planowanie znacznie skrócił mi się po prostu też czas nagrywania. Popracowałam właśnie nad tym czasem, żeby to nie zajmowało go zbyt dużo, ten cały proces, bo jednak jeżeli, no ja sama będąc na miejscu klienta chciałabym nagrać te rolki szybko, a nie babrać się z tym cały dzień, bo po to kogoś zatrudniam, żeby zwyczajnie mieć to odbębnione i mieć to zrobione i ktoś się tym zajmie, a nie żeby, bo jeżeli bym chciała, żeby to zajmowało gdzieś tam cały dzień, no to ja bym sobie to nagrała sama, bo to wcale nie byłoby większej różnicy czasowej wtedy. Być może jakościowa, ale nie czasowa, więc wiecie, chodzi też o to, żeby nad tym czasem też trochę panować. I ja się właśnie wtedy też... Wcześniej nie było tak, że też zajmowało mi to wiele czasu, bo ja jestem ogólnie trochę, można <laughs> powiedzieć, mistrzynią planowania, bez chwalenia się, ale ja zawsze lubiłam organizację, zawsze lubiłam planować, ale zwyczajnie wtedy jeszcze bardziej to podrasowałam i znalazłam takie sposoby, żeby robić to szybciej, sprawniej, dalej z zachowaniem jakości, więc to też była fajna, ważna lekcja dla mnie. Kolejne ciekawe zlecenie, tutaj już przechodzimy powoli do końca, na pewno dentysta, implanty, wyrywanie zębów i tak dalej, więc to było jednocześnie ciekawe, bo jednak takich rzeczy nie obserwuje się na co dzień. Z drugiej strony trochę przerażające, bo to nie były przyjemne widoki, ale fajnie było obserwować właśnie skupienie i ten cały proces tak od wewnątrz i być tam tak trochę za kulisami, więc to pod względem właśnie takiej ciekawości poznania czegoś nowego też było bardzo ciekawe zlecenie. Okej, i tutaj na sam koniec mogę wymienić dosłownie jakby zlecenie nagrywania, które miałam w zeszłym tygodniu i to była karma dla zwierząt, więc nagrywałam przez cały dzień ze zwierzętami, więc to szczerze mówiąc jest chyba jedna z najlepszych współprac. Ja kocham zwierzęta, kocham koty, kocham psy, kocham wszystko, wszystkie zwierzęta oprócz pająków, nawet po prostu ślimaki, jaszczurki i w ogóle wszystko. Więc naprawdę to było coś pięknego i to były bardzo przyjemne nagrania pod tym względem, nawet jeżeli siedziałam tam 10 godzin, bo ze zwierzętami nagrywa się różnie i ja byłam świadoma, że trzeba być cierpliwym, bo nie ustawisz idealnie kadru, nie zmusisz zwierzęcia, żeby zrobiło to, to i tamto. Czasem trzeba troszkę poczekać na to dobre ujęcie, ale była to bardzo, bardzo przyjemna praca i No, było wiele śmiechu z nimi. No i myślę, że to jedna z takich właśnie najciekawszych i może bym przesadziła, gdybym powiedziała wymarzonych, chociaż może i nie, współprac. No, więc na tym będziemy sobie kończyć. Chyba się troszkę rozgadałam. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za przesłuchanie, oglądanie, jeżeli jesteście na YouTubie, i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie.